Witam Państwa serdecznie w programie z cyklu Dotyk Czułości. A ze mną w dniu dzisiejszym, specjalnie dla Państwa Kasia i Wiktor. Witam serdecznie. <laughs> Wesołych świąt. Tak, pełnych miłości świąt. No cóż, jesteście pomysłodawcami wielkiego projektu, jedynego, w zasadzie pierwszego w Polsce wielkiego wydarzenia, które łączy światła, lasery, jogę, zapachy, muzykę. Skąd taki pomysł i czym jest ten pomysł?
Skąd taki pomysł? Wziął on się stąd, że tak naturalnie się rozwijamy z naszym projektem muscoYoga, czyli Music Communication Yoga, w którym łączymy świadomą pracę z ciałem poprzez taneczną jogę z muzyką, która wspiera joginów w ich praktyce. Muzyka interpretuje ruch, muzyka dodaje inspiracji na macie i też muzyka odwołuje się symbolicznie do przedstawienia czakr. I stąd pomyśleliśmy też o takim dużym wyzwaniu dla nas na nowy rok, o wydarzeniu 150 joginów w tamie, muzyczne asany laser jogi, ponieważ występowaliśmy już z muscoYogą na wielu festiwalach i po prostu bardzo lubimy czuć tą moc od wielu ludzi, którzy synchronicznie płyną w oddechu i ruchu i mieliśmy potrzebę stworzenia czegoś wyjątkowego, takiego wyjątkowego wydarzenia, które zrzeszy też wielu artystów, bo mamy ten zaszczyt i szczęście mieć wokół siebie w naszym gronie znajomych, przyjaciół, bardzo utalentowanych i pracowitych ludzi.
Mhm.
Stąd Mikołaj Dziamski będzie grał na światłach, Maciej Klocek będzie z Lumen Art będzie grał na laserach, a Wiktor komponuje muzykę i zaprosiliśmy do współpracy Kasię Węgierską, Łukasza Łasiaka i Mariusza Czańskiego. I może oddam teraz głos.
Mariusz, tak, Mariusz Czaiński będzie grać akurat tutaj na gongach, na misach tybetańskich, na sitarze.
<laughs>
Wow.
Łukasz Łasiak będzie grać na tablach, na instrumentach perkusyjnych, ale orientalnych. A Kasia Węgierska będzie tutaj nam oferowała swój przepiękny głos. Ja, odpowiadając na twoje pytanie jeszcze, jak to się wszystko zaczęło, taki moment charakterystyczny był, kiedy to było z półtora roku temu, kiedy Kasia prowadziła swoją jogę w Poznaniu, w której ja też uczestniczyłem jako jogin. I przyszło do siavasany, do relaksu i na tej sali znajdowało się pianino. I ja po prostu zasiadłem do tego pianina i zacząłem grać do słów, które Kasia mówiła. No i okazało się, że rzeczywiście jest to magiczne doświadczenie, zarówno dla nas, jak i dla słuchających, całe szczęście.
Tak.
<laughs>
To było absolutnie niesamowite, bo Wiktor miał flow, kiedy grał na pianie, a do mojej wyobraźni i intuicji przychodziło jeszcze więcej metafor i słów, którymi mogłam uraczyć zrelaksowanych joginów. I pomyśleliśmy, hej, zróbmy tego więcej. <laughs>
Tak, i wykorzystaliśmy to sprzężenie zwrotne podczas relaksu na całą praktykę i od tamtego momentu zaczęliśmy intensywnie pracować nad no właśnie tym, czego można teraz doświadczyć jako pełna kompozycja, bo to są 2 godziny spektaklu takiego jogowo-muzyczno-świetnego, tak jak wspomniałaś. Natomiast ważne wydaje mi się jeszcze w tym wydarzeniu, że zaczynamy panelem dyskusyjnym i to będzie bardzo obfity, mam cichą nadzieję, obfita godzina, wiele pomysłów, wiele wskazówek albo też ostrzeżeń, które sobie tutaj w naszej społeczności wymienimy jako zastanawiając się nad tym, czy i gdzie zmierzamy do harmonii technologii, sztuki i człowieka.
To bardzo oryginalne, bardzo ładne i takie oryginalne podejście właśnie w połączeniu technologii, sztuki i człowieka.
Tak. No. Mhm.
To jest też to, co chcemy pokazać samym tym wydarzeniem, bo łączymy praktykę jogi, ale też to jest vinyasa yoga z takim tanecznym sznytem, więc jest dużo modyfikacji tego, żeby ten ruch był taki przyjemny i dostosowany do każdego. Łączymy to właśnie z oprawą świetlno-laserową i z syntezatorami i według naszych doświadczeń i według doświadczeń ludzi, którzy już znają muscoYogę, to naprawdę pogłębia ten proces podróży w głąb siebie, tego pięknego podróżowania na macie. I stąd wzięła się nasza myśl, że takie nasze motto przewodnie to harmonia pomiędzy człowiekiem, sztuką a technologią. A że też na co dzień Wiktor pracuje w branży IT, a ja też tam prowadzę warsztaty, to jest bardzo ciekawe zawsze ten nasz muzyczno-jogowy świat wprowadzać do tego świata technologii, gdzie mamy prawdziwych inżynierów, ludzi z wyobraźnią, troszkę inną niż nasza, ale dlaczego by tego nie połączyć? I dlatego chcemy to przedyskutować podczas panelu dyskusyjnego.
Wspomniałaś, Kasiu, o wędrowaniu po macie. Czym jest, bo to takie zainspirowało mnie, wędrowanie po macie?
Wędrowanie po macie to taka daleka podróż, ale bez ruszania się z miejsca fizycznie. I dlatego podróż, <laughs> ponieważ przeprowadzamy uczestników i siebie samych przez proces zaczynający się od medytacji, od uziemienia, od intencji, z którą będziemy praktykować.
Wow.
I następnie, powoli rozgrzewając ciała, przechodzimy do pracy z coraz to kolejnymi obszarami w ciele i jakościami ruchu. Czasem się zatrzymamy, czasem nagle poczujemy w sobie żywioł wody, to jacy możemy być płynni, a czasem mocno zadziałamy mięśniami, a będziemy wytrwale jak wojownicy płynąć na matach, żeby poczuć w sobie tą energię ognia, a też taką bardziej plemienną, będziemy mocno stać na nogach. Dlatego to jest podróż, bo będziemy przeprowadzać uczestników przez różnego rodzaju ruch, brzmienia w muzyce, dźwięki natury, metafory, refleksje, tak żeby na końcu odpłynąć w siawasanie. No ale też dużą podróżą będzie o godzinie 19:30 koncert relaksacyjny Natura Czakr.
Tak, zgadza się. Tak jak
No właśnie, czym jest ta natura czakr? Bo to też taki...
to jest nasza interpretacja artystyczna. To jest dokładnie to, czym my staramy się, jak my rozumiemy czakry. Czyli nie wdajemy się w dyskusję na temat, czym czakry są, tylko po prostu własnymi słowami, narzędziami oddajemy tą naturę, poszukujemy tej.
Dajemy je poczuć.
To jest de facto koncert, który poszukuje tej natury, przechodząc po każdej z czakr i ilustrując te czakry, bo ja osobiście jestem zwolennikiem, albo przynajmniej tak przyszło mi, jakiś tam dar dostałem, że lubię muzykę ilustracyjną, lubię komponować muzykę, która się łączy z brzmieniami natury, z obrazami.
Z obrazami.
Malowanie obrazów muzyką to jest dosłownie. I dzięki temu możemy te czakry jednocześnie po prostu spróbować pokazać, tak dając, zarysowując, o czym mówię tutaj, bo proszę sobie wyobrazić, że kiedy zaczynamy sobie od pierwszej czakry, to uczestnicy będą mogli mieć wrażenie, że są w jądrze ziemi na przykład. Zaczynamy punkt wyjścia, to będzie jądro ziemi, a potem z każdą czakrą będziemy się wznosić do góry i jednocześnie słuchając słów Kasi i wchodząc w taki mały proces, właśnie wyczuwając te czakry.
Mhm.
Nie ma akupunktury.
I też chcemy pokazać, że te czakry to jest natura, która nas otacza i z której my też jesteśmy stworzeni. I dać uczestnikom odczuć, czym te czakry są w nich, którym z żywiołów, a z jakimi myślami, skojarzeniami mogą się wiązać. A czy to będzie ogień i plemienne tańce i nasi przodkowie, czyli czakra korzenia i nasze wartości, czy bardziej woda, przepływ, oczyść się, czyli czakra druga. Także zależy nam na takim fajnym przepływaniu pomiędzy światem natury a tym, co jest w nas.
Czyli to może być rzeczywiście cudowna podróż w głąb siebie, poznania siebie, doświadczania siebie, zobaczenia, jak mi jest w danym momencie właśnie z doświadczeniem pewnych żywiołów, które żywioły są dla mnie bardziej takie inspirujące, w które mogę bardziej wejść, a które już mam tak powiedzmy poukładane bardziej.
Tak, tak. Tak jest, tak jest.
Dokładnie, dokładnie. To dlatego, tak jak to powiedziałaś, to będzie poznawaniem siebie, eksplorowaniem i doświadczeniem, bo ja myślę, że każdy przeżyje to na swój sposób i to jest fajne. Ktoś poczuje, kurczę, to do tego aż mi się chce tańczyć. A może ktoś poczuje, oj, to brzmienie nie jest za bardzo dla mnie, ale jest ciekawe. Więc zachęcamy do takiej autorefleksji podczas tego koncertu, żeby się obserwować i przyjmować to, co przychodzi.
Sama obserwacja i doświadczanie rzeczywiście może być takim punktem zwrotnym w życiu każdego człowieka, no bo może akurat coś w danym momencie zaskoczy, coś nagle nam się pojawi i rzeczywiście to być takie wow. No cóż, czyli to wydarzenie, można powiedzieć, ta muscoYoga, którą prezentujecie, jest takim samopoznaniem. Samopoznaniem, podróżą do wewnątrz siebie, doświadczaniem, eksplorowaniem samej siebie.
Tak. Myślę, że to jest takie ważne doświadczenie jako ceremoniał wejścia w nowy rok. Tak symbolicznie. Symbolicznie przyjrzyj się sobie, wiadomo, na poziomie fizycznym troszkę się rozruszaj po świętach, ale też przynieś swoją intencję na tą praktykę, żeby była jeszcze bardziej wyjątkowa. Potraktuj to jako swoją bramę do nowego roku. I zachęcamy do tego, żeby ten proces samoobserwacji, o którym wspomniałaś, jeszcze bardziej pogłębić, żeby przynieść swoją intencję i zasiać ją. Zasiać ją w medytacji, w swoich afirmacjach, zasiać ją słowami, bo wokół Ciebie będzie mnóstwo ludzi, którzy też przyszli ze swoją intencją. Czemu by o tym nie porozmawiać? W końcu my też się przekonujemy, że taki duży event można tworzyć tylko w grupie. My jesteśmy bodźcem, ale to ludzie to z nami tworzą.
Tak.
A to też było naszą intencją, nie? Dlatego uważamy, że warto się intencjami dzielić, mówić o nich głośno i dokładnie je sobie wyobrażać, żeby nas wspierały w działaniach swoich. Także Ciebie też zachęcamy do przyniesienia swojej intencji. <laughs>
Tak, jak najbardziej. A tu wspomniałaś jeszcze, Kasiu, o tym, że w grupie jest jakby siła, taka potęga i rzeczywiście jeśli ileś tam osób jest myślących powiedzmy trochę w innej świadomości, bycia tu i teraz i świadomych życia i każdy przyniesie swoją własną intencję i jest ta wymiana między tymi ludźmi, tej energii, nie ma tej walki, nie ma tego szarpania, wyrywania sobie, tylko jest współwymiana,
Tak.
no to może być dodatkowy ten taki atut, że te intencje rzeczywiście nie dość, że się jej powie, wypowie, więc już z automatu jest to już powiedziałem, więc warto by było w tym kierunku podążać, bo to już jest taka motywacja, a dwa to właśnie te współgranie tych różnych energii wielu ludzi.
Tak, tak, tak.
Tak.
Życzymy sobie tego bardzo mocno i powiem szczerze, że to gdzieś tam w naszych marzeniach wydaje się realnych, że dla każdego może to być faktycznie jakiś kamień milowy w wszelkiego rodzaju spełnianiu swojej, realizowaniu swojej intencji. I jeżeli się przez przypadek by udało, żeby powtarzać te wydarzenia, to może się uda, że na przestrzeni czasu okaże się, że jest szereg naprawdę ludzi, może udało się po prostu stworzyć większą społeczność, dzięki której faktycznie ten rozwój jest wspierany, bo jak zastanowimy się z Kasią, po co to robimy, to wiadomo, tutaj przyszło nam spełniać swoje marzenia, czyli między innymi podróżować, dzielić się sztuką, ale jednocześnie dbać o rozwój, jakby robienie jogi wspólnie, ale myślę, że w kluczowym tak naprawdę tego elemencie jest to, że zależałoby nam na tym, żeby pomagać, żeby być gdzieś takim bodźcem do dobrej rzeczywiście zmiany, do usprawniania. I myślę, że gdzieś tam sobie głęboko życzymy bardzo tego, żeby to było takie jednoczące faktycznie wydarzenie.
Tak, tak uważamy, że to jest potrzebne też w ogóle w Polsce, bo mało kto, a prowadzimy warsztaty dla grup w firmach, dla zespołów.
Tak.
I kiedy chcemy sięgać do mocnych stron każdego z nich, ja to szczególnie widzę na moich warsztatach, to trochę słabo to ludziom idzie. Albo ich intencje, to już mówię też poza warsztatami, jak pracuję tak coachingowo 1 na 1 z ludźmi, to raczej myślą o sobie w kategoriach braku, czyli ta ich intencja wychodzi też z tego, że oni czegoś w sobie nie mają, w czymś są niefajni w tym obszarze życia i to jest ich intencja. A dlaczego by nie pomyśleć o sobie tak, że co w tym roku udało mi się zrobić, 2019, jakie ja mam mocne strony i w związku z tym, co mogę dobrego zrobić dla siebie i dla innych. Bo my też, gdybyśmy myśleli o sobie tylko w kategoriach braku czegoś, to chyba byśmy nie zrobili tego wydarzenia. Oczywiście wiemy, że potrzebujemy pracować nad sobą, ale jednak potrzeba myśleć o swoich dobrych stronach, żeby robić coś dobrego. I no.
Tak.
<laughs>
Tak.
Także jeżeli się uda dzięki zebraniu większej ilości osób jeszcze mocniej postanowić dać taki przytąpnięcie na przybicie tych intencji, to by było fantastyczne, jeżeli to się okaże takim rezultatem długoterminowym.
Tak. <laughs>
No, szczytna intencja, idea. Życzę pięknego rozwoju, żeby to kwitło, żebyście po prostu z tym wychodzili do coraz szerszej grupy ludzi i jakby dzielili się tym pięknem, które oferujecie. Ja zapraszam słuchaczy, widzów również na to unikatowe wydarzenie. Pod filmem będą linki, gdzie będzie można sobie, że tak powiem, zaopatrzyć się ze specjalnym rabatem na bilety.
Tak jest.
Tak.
Także serdecznie Wam dziękuję za tą rozmowę. Miejmy nadzieję, że to po prostu z wielką pompą pójdzie dalej w świat i uszczęśliwi wielu, wielu, wielu ludzi.
<laughs> Dzięki wielkie.
Niech się stanie.
Niech się
Bardzo dziękuję, niech się
<laughs>
stanie.
stanie. Tak, niech to będzie intencja na 2000, jedna z intencji na 2020 rok.
Tak jest. Dziękujemy, Doroto.
Dzięki wielkie.
Wesołych świąt.
Wesołych, spokojnych.
Wesołych.
<laughs>
<laughs> Bardzo Państwu dziękuję za uwagę i do zobaczenia na następnym odcinku.
Hej.